Ostatni szalony dzień okienka transferowego. Jan Bednarek piłkarzem Aston Villa. Depay zostaje, a Hector Bellerin powraca do F C Barcelony. Krzysztof Piątek znów będzie grał we Włoszech, a Manchester United wygrywa trzeci mecz z rzędu i tym samym kończy piątą kolejkę Premier League. Siemano, ja jestem Mateusz i witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj spora część z Was idzie pierwszy raz do szkoły w nowym roku szkolnym. Pamiętajcie o tym, że to super czas, wykorzystajcie go. Ja oczywiście zachęcam, abyście zajrzeli do mnie na Instagrama, a teraz zapraszam do oglądania. Pamiętajcie jeszcze jedno, filmy prawie codziennie, oczywiście o godzinie szóstej rano. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem LANDRI sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Memphis Depay jednym wpisem uciął wszelkie spekulacje na temat jego odejścia z F C Barcelony. Holenderski skrzydłowy zostanie w dumie Katalonii co najmniej do zimowego okienka transferowego. Po sprowadzaniu Roberta Lewandowskiego i po tym jak Polak odebrał mu numer dziewięć na koszulce, wiele mówiło się o tym, że dni Depaya tak naprawdę są już policzone. Zawodnik zaznaczył, że skupia się na trwającym sezonie i jak napisał, chce pomóc w drużynie w odnoszeniu sukcesów. Memphis Depay zostaje, a Barcelona miała naprawdę szalone okienko transferowe. Przebudowa w drużynie trwa w najlepsze. Do pełnego wykorzystania tego, co ma pod ręką Xavi, potrzeba jeszcze sporo czasu, ale do klubu wciąż mają zawitać nowi piłkarze. Arsenal potwierdził odejście Hectora Bellerina do F C Barcelony. Hiszpan dla kanonierów rozegrał dwieście trzydzieści dziewięć spotkań. Co ciekawe, to dziesięć minut przed komunikatem Arsenalu profil La Ligi poinformował o zarejestrowaniu Bellerina do ligowych zmagań. W momencie, kiedy to nagrywam, nie ma jeszcze oficjalnego potwierdzenia transferu Pierre-Emericka Aubameyanga do Chelsea, a Marcosa Alonso do F C Barcelony. Pomimo tego możemy być raczej pewni, że oba te transfery zostaną ogłoszone. Nie ma co do tego wątpliwości między innymi Fabrizio Romano, który twierdzi, że oficjalnego potwierdzenia transferu możemy spodziewać się w godzinach rannych, a Hiszpan dołączy do Blaugrany już jako wolny zawodnik. Jak podaje dziennik El Chiringuito, powodem takiej sytuacji jest fakt, że kluby nie wyrobiły się z dokumentami przed zamknięciem okienka transferowego. Natomiast Pierre-Emerick Aubameyang już wczoraj widziany był w Londynie. Także Michał Helik w ostatnich chwilach zmienił barwy klubowe. Polak podpisał umowę z Huddersfield do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będzie występował z numerem trzydzieści dziewięć. Nie tylko F C Barcelona w ostatnich godzinach dokonała ciekawych wzmocnień, ale i Liverpool. Po przeciętnym początku sezonu w wykonaniu The Reds sprowadzono Artura. O takim ruchu wcześniej raczej nie słyszeliśmy, więc możemy taki transfer uznać za naprawdę sporą niespodziankę. Dokładnie to nie jest transfer, a wypożyczenie z opcją wykupu za trzydzieści siedem i pół miliona euro. Juventus nie był szczęśliwym klubem dla Brazylijczyka, a Massimiliano Allegri nie zamierzał korzystać z jego usług w tym sezonie. Dlatego też wypożyczenie to naprawdę dobra opcja, zarówno dla starej damy, jak i dla drużyny prowadzonej przez Jurgena Kloppa.
Jan Bednarek piłkarzem Aston Villa. Wczoraj praktycznie w ostatnich godzinach okienka transferowego zostało ogłoszone jego wypożyczenie do ligowego rywala Southampton. Polak być może będzie zbawieniem dla defensywy Aston, która w tym sezonie kapitulowała już dziewięć razy. Po pięciu kolejkach zajmują dopiero przedostatnią pozycję w tabeli, co jest naprawdę sporym zaskoczeniem, a wygrali zaledwie tylko jeden mecz z Evertonem. Bednarek będzie drugim Polakiem występującym w tym klubie. Jak dokładnie wiecie, tam gra także Matty Cash. Krzysztof Piątek bardzo lubi Włochy, gdyż właśnie dołączył do czwartej drużyny we włoskiej Serie A. Po przygodzie w Genoi, A C Milanie i Fiorentinie przyszedł czas na Salernitanę. Może się wydawać, że to droga w dół, ale lepiej grać w piłkę niż nie dostawać szansy w przeciętnej Hercie Berlin. Co prawda Polak trafił do Salernitany na wypożyczenie, ale włoski klub zagwarantował sobie opcję pierwokupu po zakończeniu tego sezonu. Piątek dostał czy też wybrał sobie naprawdę ciekawy numer. Nie będzie grał z dziewiątką, dziesiątką czy jedenastką, a z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć. Karma wraca. Tak możemy powiedzieć o tym, co wczoraj wydarzyło się we Francji. Zawodnik Olympique Marsylii Bamba Dieng miał zmienić barwy klubowe. Zgłosiło się po niego Leeds United, no i gdy już był ugadany z angielskim klubem, to do gry włączyła się Nicea. Zawodnik nagle zmienił zdanie, nie chciał grać na wyspach i poleciał na testy medyczne do ligowego rywala Olympique Marsylii, ale tam także nie zagra. Okazało się, że oblał testy medyczne i co najmniej do zimowego okienka transferowego będzie reprezentował barwy obecnego klubu. Naprawdę niezaliczenie testów medycznych zdarza się bardzo rzadko. Ciekawie, co było tego przyczyną, bo wcale może tutaj nie chodzić o jego wydolność, ale prawdopodobna jest kwestia jakiegoś urazu, czy też niezakończonego leczenia. Grzegorz Krychowiak pojawił się na kanale Meczyki, gdzie został zapytany przez pana Tomasza Włodarczyka o jego egzotyczny transfer do Arabii Saudyjskiej. Tak powiedział reprezentant Polski. Już pierwszego dnia doszło do mnie, że pogoda jest tutaj bardzo trudna do gry w piłkę nożną. Jeżeli klub wyjeżdża na przedsezonowe zgrupowanie w lipcu czy w sierpniu do Hiszpanii, gdzie jest trzydzieści pięć czterdzieści stopni, to znaczy, że tam, gdzie będę grał, jest dużo gorzej. Na początku trzeba było się zaklimatyzować, ale pod względem wydolnościowym jest to naprawdę świetna sprawa. Co więcej, Krycha dodał, że po transferze do tej ligi zobaczył tam wiele jakości. Ciekawie, na ile jest w tym prawdy. Lecimy po ćwierć miliona widzów, dlatego koniecznie kliknij dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Manchester United wygrywa trzeci ligowy mecz i to z rzędu. Po dwóch przegranych z Brighton i Brentford pokonali Liverpool, Southampton, a wczoraj Leicester. Mecz zakończył się wynikiem tylko jeden do zera po golu zdobytym w pierwszej części meczu przez Jadona Sancho. Było to drugie trafienie angielskiego skrzydłowego w tym sezonie Premier League. Casemiro i Cristiano Ronaldo ten pojedynek rozpoczęli na ławce rezerwowych, ale obaj po zmianie stron zameldowali się na placu gry. W drugiej części meczu Czerwone Diabły nie oddały nawet jednego celnego uderzenia i gra nie wyglądała już tak, jak w pierwszej części meczu, ale na szczególne docenienie zasługuje poprawa gry w defensywie. Być może jest to spowodowane odsunięciem od składu Harry'ego Maguire'a. Jako kibic United, gdy oglądałem ten mecz, byłem naprawdę poddenerwowany.
gdy zobaczyłem Maguire'a, który rozgrzewał się za linią boczną boiska. Musimy jeszcze także powiedzieć o transferze Antonego z Ajaxu Amsterdam do Manchesteru United. Brazylijczyk wczoraj zawitał do Carrington, czyli do centrum treningowego Czerwonych Diabłów. Oczywiście nie był on dostępny na wczorajszy mecz, ale najpewniej będzie do dyspozycji Erika ten Haga na zbliżający się pojedynek z Arsenalem. Oczywiście odbyła się także konferencja prasowa z jego udziałem. Tak powiedział nowy napastnik Manchester United. Jestem wdzięczny za wiarę i zaufanie ze strony Erika. Nie tylko ze strony menadżera, ale także dyrektorów w Manchesterze United. Jestem wdzięczny i szczęśliwy. Zrobię wszystko, aby odpłacić się za to zaufanie na boisku i będę dawał z siebie sto procent. Po wczorajszym meczu Atalanta objęła prowadzenie we włoskiej Serie A. trzy do jednego przed własną publicznością pokonali Torino, a tym samym awansowali na pierwszą pozycję w tabeli. Wyprzedzili takie drużyny jak A S Roma, Inter, Napoli, Lazio czy A C Milan. Z kolei Bolonia podzieliła się punktami z nowym klubem Krzysztofa Piątka, czyli Salernitaną. Mecz zakończył się remisem po jeden. Bramki padały tylko w drugiej części meczu, a jedną z nich zdobył dobrze znany Austriak Arnautowicz, a w bramce Bolonii zagrał nie kto inny jak Łukasz Skorupski. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W La Lidze, czyli w Hiszpanii, Celta Vigo zagra z Cadiz. W niemieckiej Bundeslidze Borussia Dortmund powalczy z Hoffenheim. To będzie naprawdę ciekawy pojedynek. Natomiast polska Ekstraklasa uraczy nas pojedynkami Legii Warszawa z Radomiakiem Radom, a fanów pierwszej ligi zapraszam na pojedynek Zagłębia Sosnowiec ze Stalą Rzeszów, a także Wisły Kraków z Puszczą Niepołomice. Który z tych meczów macie zamiar dzisiaj oglądać? Dajcie znać na dole w komentarzu. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten materiał oglądaliście do samego końca, a jeżeli z niego dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło. Wpadajcie do mnie na Instagrama oraz na Twittera, link macie tam na dole w opisie tego filmu. Gorąco zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu na temat pierwszego trafienia Arkadiusza Milika dla Juventusu. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!